Jak zauważyliście w tytule filmu, mamy dzisiaj dla Was do wygrania kurtki za trzydzieści tysięcy subskrypcji. Niby to tylko liczby, ale motywują nas do działania.
Minął rok, odkąd zaczęliśmy pracę nad kanałem w formie, którą znacie aktualnie i powiem Wam, że to dopiero początek. Mamy ochotę na znacznie, znacznie więcej.
Nasza ekipa to nie tylko Ruda, Daniel i ja, ale także ludzie, których na co dzień nie widzicie na filmach.
To są oni, nie? To, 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 to są oni! Ja tam jest młody, to już są wszyscy, nie? Tu więcej ludzi już nie ma.
To nasi filmowcy, którzy przygotowali dla Was, ale w sumie trochę też dla nas wspominki z tego roku, które teraz po raz pierwszy obejrzymy wspólnie z Wami. Poznajcie nas bliżej. I porządnie, przecież to się trzeba...
Z tego miejsca chciałem podziękować Rafałowi, który dzisiaj przyjechał do nas z Płocka. Kawał drogi, co?
Dzięki, byku!
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli co, sezon już, sezon już się zaczął, tak? Kiedy ten film?
Nie, nie może. Nie nagramy tego.
A z czego on się cieszy?
Z ciebie, no.
Aha.
Kurwa.
Rozpina kask z browarem, cześć.
Ale wiemy, że przynajmniej nie przepuszcza piwa.
Magister Ruda, dzień dobry.
Wyrywa do przodu momentalnie jak Ruda po gorących Hiszpanów. A mogę powiedzieć w filmie, że Ruda szuka ładnej dziewczyny z Wronek?
To jest tekst stulecia.
Ale przód nie, dupę tylko.
Cisza, cisza.
Do przodu! Nie tak!
No bo ej, ona robi coś takiego ci, nie?
Ej, ale nie koła na maksa, bo nie pojedziesz.
Ona będzie mnie tak męczyć cały czas, nie?
Ale podnieś dupsko!
Kurwa, znowu.
Dobra, ja zajdę.
Ty też zmieniasz intonację, jak mówisz do kamery.
Tak.
Nie wiem, ja zawsze chciałem chyba mówić naturalnie do kamery.
Janek też zmienia, mówi a, a!
Tylko w którą stronę, bo fala uderzeniowa idzie tak, nie?
Daniel, czemu mi źle życzysz?
Nie, ja ci zawsze dobrze życzę. Tylko mnie wkurza czasem.
Mi się wydaje, że to zakończenie tak zurwałeś z dupy chyba.
Nie.
Nie?
A jakąś tackę na drobne czy coś?
Ja mam stać po prostu?
Stój, no. Czujesz ten? On jest tak gorący, że aż śmierdzi.
Ale to, to od ciebie.
Chciałbym zaznaczyć, że pracujemy w bardzo trudnych warunkach.
Daniel, ciężka ta praca?
Zajebiście ciężka.
Janek, jak powiedziałbyś, masz ciężkie poniedziałki?
To nie jest tak, że ciężkie czy nie ciężkie. Kiedy ludzie mnie pytają, czy mam ciężkie poniedziałki, mógłbym odpowiedzieć, że tak, aczkolwiek zobaczcie tylko na to.
Lubisz motocykle? Su***. Nie, nie pijemy alkoholu, pamiętajcie. Bo jakbyś był nieposłuszny, to tu mam taki, wiesz, pas na ciebie.
Więc tym z Was, którzy chcieliby usłyszeć więcej protitu... Protitu?
Protitów?
Jak ty to ustawiasz tu?
Kurwa, na kurs mam cię zapisać, czy co? Co?
No umij się, kurwa.
Zrób coś dzisiaj sam.
Zrób coś dzisiaj sam, sorry.
No i dalej kurwa hipla, nie?
Ty gościu, to jest w kadrze. Ja
W ogóle się nie przygotował, nie sprawdził baterii. A, Michi, czy ty to, czy ty to widzisz? Znowu miesiąc nie będzie chciał ze mną nagrywać, nie?
Teraz widać mnie?
Nawracanie z buta
Czy ja co przecież? Nie, to ja byłem ja, dobra.
Do kogo?
Pani może by jakiś kask założyła na tą fumę.
Oj, poskładana.
Tak u nas to zawsze wygląda.
To będzie tylko gorzej, nie?
Czemu tak na mnie patrzysz? Co znowu? Ja mam wrażenie, stary, że ja coś mówię nie tak, jak się tak gapisz na mnie. No ale stary, no pokazuję rzecz, którą mam. Mam patrzeć na ciebie, mam tutaj podwójny zamek.
Trzeba zrobić tak. Natomiast!
Spojrzałem na dół i zaraz podniosę tą głowę, kur.
Ale super.
Dzięki.
Do tej pory było zajebiście.
Cieszę się.
Ajaj.
Kurtkę deszczoodporną. <laughs> Przeciwdeszczówkę.
Jeszcze raz.
Kurtkę deszczoodporną. <laughs> Aż mnie tu boli, nie? Tak się wyprzedza, kurwa. Nie ma szans, nie dogonią mnie. <laughs> Widzisz, ja zawsze przekraczam oczekiwania, nie?
To ile panie za nią? Panie dycha mi. Pięć i biorę od razu.
No teraz to wiesz, teraz to lipa. No dobra. Daniel, czy to jest dobry dzień na nagrywanie?
Najlepszy. I się z***ałem. Dupa trochę bolała, ale ogólnie fajnie.
Co?
Poczekajmy, aż dzieciaki przejdą, bo się nie będę mógł skupić.
Wynosi pięć minut. Pozostań na linii. Z którego dowiecie się... Ech, ja się dowiecie.
No, Janka trzeba będzie się spytać, ale nie narzekał mocno, więc...
Wracać do ciebie nie chciał.
Jeszcze wróci. Kurwa, jest zimno w chuj. Powiedz Jankowi, że jest zimno, kurwa.
No i prościej mówiąc, jak kombizo... kombinezony?
Kombizony.
Kombizony. <laughs> Swój budżet. Każdy... <laughs> Zapraszam do sekcji komentarzy albo
Sekcji komentarzy. Pięknie, bez przypału jak.
Czemu się śmiejesz? Ale czemu ty się śmiejesz?
Ale z mojej perspektywy wygląda to też ciekawe, chciałam powiedzieć.
Ruda, jesteś zboczona. A dlatego, że po prostu lubię, jak mi po jajach lata wiatr.
No chociaż kciuki wystaw.
No nie, No.
Widzisz, to jest tak.
Siuśki to są.
Siuśki, ja pierdolę. Janek się śmieje, jak mówię, że to jest motocykl, nie?
Nie mogę tego opanować, przepraszam. Chyba już. Zobaczymy, jak coś, jak coś powiesz, to się okaże.
Zero profesjonalizmu, nie? Zero.
Pozdrawiam Halinę.
Wejdź sobie na tego OnlyFansa i tam się zajmij czymś.
Nagryła, nagrałeś Krakusa?
A teraz mam w głowie, zapraszam na OnlyFans.
No także... Także
Miałeś, miałeś powtórzyć jedno zdanie, które ci powiedziałem.
No wiem, ale już nowe wymyśliłem. Jeszcze raz.
No. Akcja!
Jak się urodziłem, to miałem sześć palców. Na jednej i drugiej.
Ty miałeś i tu, i tu sześć palców?
Tak. To jest błąd genetyczny u mnie w rodzinie.
Autentycznie.
Miałem wykształcony normalnie palec z paznokciem, ale bez kości. Więc gdybym zostawił sobie te palce, to bym miał takie...
Siema! I taki palec.
Mama?
Teraz wystala z palca.
Moja mama.
Koniec.
No i tak to właśnie wygląda u nas na co dzień. Przez ostatni rok mega się ze sobą zżyliśmy i bardzo lubimy ze sobą pracować. Ale treści nie tworzymy tylko dla siebie, ale również dla Was. Chcielibyśmy, żebyście mieli realny wpływ na to, co ląduje na kanale.
Dlatego sekcja komentarzy jest dla Was, wrzucajcie swoje pomysły na nowe formaty. Im bardziej się odpalicie, tym lepiej. Ale pamiętajcie, żeby to było w miarę możliwe do realizacji, bo ja wiem, że wysłanie Janka na R jeden w kosmos to jest genialny pomysł, ale ciężki do zrealizowania.
Do wygrania są trzy kurtki od Rebelhorna, tekstylny Hunter, Impala i High Flow. Na wrzucanie komentarzy macie czas do szóstego września, a w komisji będzie zasi- zasiadała cała nasza ekipa i wybierzemy te trzy komentarze, które najbardziej przypadną nam do gustu. Warunkiem wzięcia udziału w konkursie jest subskrybowanie naszego kanału, a pozostałe zasady znajdziecie w regulaminie, który jest w opisie filmu. Teraz miałeś powiedzieć powodzenia.
Powodzenia.
Daniel, w skali od jeden do dziesięciu, jak bardzo jesteś szczęśliwy, że możesz z nami pracować?
Bardzo.
Od jeden do dziesięciu, czego nie rozumiesz?
Jeden.
<laughs>